Death Metal Elegy. Taki tytuł ma ten poemat. Oddali starą matkę do domu seniora. Po 2 miesiącach odbył się pogrzeb. A w mózgu trwa przeraźliwa cisza na posterunku i mózg nie może sobie z nią poradzić. Następne matki właśnie są transportowane przez kolejne humanistyczne dzieci do domu seniora. I świńskie mózgi całej rodziny rosną jak na drożdżach, usiłując z radością wytłumaczyć to dobro każdemu, kto się chce zatrzymać i wysłuchać humanistycznego wyjaśnienia. Kiedyś było trudno znaleźć kęs do jedzenia, a szacunek dla rodziców był kopalnią złota. Dzisiaj oszustwa ofiarujemy Bogu na ofiarę za nasze w każdym calu już przegrane życie. Gdy eutanazja wraz z dziećmi pukają do drzwi pokoju, ogarnia nas smutek i słońce gaśnie na horyzoncie. Ale może gdzieś za horyzontem jest jeszcze szczęście. Może zdąży ten pacjent uciec przez okno bez złamania nogi. Na garbie społeczeństwa, bez amputacji wszelkich ludzkich uczuć. Lata mijają i gilotyna spada. Kolejna generacja ratuje cię od cierpienia w porozumieniu z lekarzem. Gilotyna się chwieje. I kiedyś uwolni całe społeczeństwo w nagrodę za przeraźliwy humanizm dla matki i ojca.